Najdroższy obywatelu świata. Uważam, że nadszedł czas, aby ujawnić ci niektóre z kłopotów, z którymi musiałeś się zmierzyć w ostatnich dziesięcioleciach. Dobrze jest zrozumieć niektóre z tych rzeczy, aby wiedzieć, jak zachowywać się w nowym porządku, który kształtuje się teraz na Ziemi. Chcemy, abyś mógł w pełni zaangażować się i zintegrować z naszym nowym społeczeństwem. W końcu to w twoim najlepszym interesie, jeśli tak zrobisz. Przede wszystkim dobrze jest zrozumieć niektóre z naszych celów, aby móc pełniej współpracować. Nie potrafię powiedzieć, jakie ciężkie chwile napotkasz, jeśli nam się oprzesz. Mamy sposoby radzenia sobie z opornymi. Mówię ci to dopiero teraz, ponieważ jest już zdecydowanie za późno, aby odwrócić bieg wydarzeń. Dni, w których nas powstrzymywano, już dawno minęły. Mamy pełną kontrolę nad Ziemią i jej finansami wraz z główną propagandą medialną i po prostu nie ma sposobu, aby jakikolwiek naród czy władza mogła nas pokonać. Mamy oczy na każdym szczeblu władzy, w każdym kraju na świecie. Wiemy, co jest planowane, ponieważ nasze uszy i oczy są zawsze obecne. Tajemnice państwowe są nam w pełni znane. Chiny oskarżyły ostatnio media w U S A o kłamstwo na temat Kosowa. Och, głupi ludzie, oczywiście, że kłamiemy.
W ten sposób możemy zachować równowagę między ludźmi i zawsze stawiać czoła kontrowersjom, co jest dla nas bardzo pomocne. Nie widziałeś spektaklu talk show? Niektórzy z was uważają, że jesteśmy liberałami, a dobrzy ludzie to konserwatyści. W rzeczywistości obie strony służą naszym celom. Każdy obóz służy jedynie pod pieczątką naszej aprobaty, ale nie wolno im przedstawiać rzeczywistych problemów. Gdy tworzymy kontrowersje na wszystkich poziomach, nikt nie wie, co robić. Tak więc w całym tym zamieszaniu idziemy naprzód i osiągamy to, czego chcemy bez przeszkód. Nie możesz nas pozwać do sądu, ponieważ nas nie widzisz. A sądy są również naszymi sługami. Prowadzimy wszystko, ale nie wiesz, kogo zaatakować. Muszę powiedzieć, że ta ukryta ręka jest cudownie wymyślona i nie ma żadnego historycznego precedensu na taką skalę. My rządzimy światem, a świat nie może nawet dowiedzieć się, kto nim rządzi. To naprawdę wspaniała rzecz. W naszych mediach przedstawiamy dokładnie to, czego oczekujemy od ciebie. Wtedy jak w mgnieniu oka nasi mali słudzy są posłuszni. Możemy wysłać wojska amerykańskie lub europejskie gdziekolwiek zechcemy, kiedy tylko zechcemy i w jakimkolwiek celu. A ty sumiennie zajmiesz się naszymi sprawami. Jakich więcej dowodów potrzebujesz? Możemy sprawić, że zapragniesz opuścić swój dom i rodzinę i iść na wojnę tylko na nasz rozkaz. Musimy tylko przedstawić wam jakieś bzdury z biurka prezydenta lub w wieczornych wiadomościach. I możemy was wszystkich zwolnić, abyście robili, co nam się podoba.
Nie możesz zrobić nic poza tym, co przed tobą postawiliśmy. Więcej opowiem ci następnym razem.